Vlogmas dzień siódmy. Mikołajkowe prezenty zostały rozdysponowane. Mamy super podkładeczki, piękny serwetnik, mamy super śniadanko. Tam dalej są solniczka, pieprzniczka. Nawet, słuchajcie, lindorki, które dostałam w prezencie, zrobiłam na czerwono i na zielono. Zielone są pistacjowe, czerwone są zwykłe, klasyczne. Wszystko, słuchajcie, pasuje. Świąteczne śniadanko. Muszę znaleźć, gdzie ja zakopałam te kubki świąteczne, bo ich nie ma w szafce. Gdzieś je chowałam, a nie mogę ich zlokalizować. I używam tylko tych, które miałam na wierzchu, ale zobaczcie, czy to nie jest najpiękniejszy kubek na całym świecie. Na śniadanie mamy dzisiaj, słuchajcie, tost z awokado, z pomidorkiem, z serem i z sadzonym jajcem. Jeżeli coś jecie, to smacznego, jeżeli nie, to bierzcie coś do jedzenia, do picia i siadajcie, bo będzie dzisiaj fajny vlog. Słuchajcie, to nie jest tak, że my y, po prostu tylko mówimy o tym vlogmasie. Żyjemy tym, nie, Kamanek? <laughs> Kamanek dostał rozkazy, <laughs> aby codziennie świętować.
Ży- Żyjemy tym, Kamanek dostał rozkaz.
Przytaknął, nie, nie buntuje się, więc myślę, że mu się to podoba. Myśmy codziennie, słuchajcie, mieli na sobie coś świątecznego. Praktycznie codziennie mamy na sobie świąteczne skarpety i was też zachęcamy w ten sposób, żeby świętować grudzień, żeby się cieszyć tym, nie, Kamanek, tymczasem? Zobacz, jakie mamy fajne skarpety. No ja nie mogę. W ogóle dostaliśmy takie super skarpety od mamy na Mikołaja. Teraz to już mamy na zmianę Kamanek codziennie. Zachęcamy was do wyzwania skarpetkowego, do wyzwania swetrowego.
Jak ma ubrane tylko skarpety dzisiaj.
<laughs> Nie chcę się tego widzieć. Tutaj oglądają też z drzwiskami dzieci, więc ja się oddalam. Witam się z wami już po drugiej stronie kamery. Słuchajcie, w końcu mam na tyle długie włosy, że mogę sobie jakąś taką kitkę z tyłu związać i te włosy mi nie lecą. Dzisiaj właśnie taki tryb, bo wybieram się na misję. Misję na targ, bo mama mi sprzedała informację, że na targu sprzedają jakieś babki, nie tylko babki, bo pewnie też faceci, którzy mają całkiem fajne jakościowo i składowo ubrania, słuchajcie. Już parę takich rzeczy stamtąd upolowałam, a właściwie mama mi upolowała, bo prosiłam już ją parę razy, słuchajcie, żeby mi kupiła sweterki, które miały normalnie w składzie alpakę i które kosztowały maksymalnie siedemdziesiąt złotych. Jak za skład pięćdziesiąt procent alpaka, pięćdziesiąt procent wiskoza. No to jest, słuchajcie, bardzo dobra cena. Pomyślałam sobie, że warto tam poszukać nie tylko sweterków, ale też y, jakiegoś płaszcza. Chyba w zeszłym roku sprzedałam mój kamelowy płaszczyk, który kiedyś dostałam od mamy i teraz brakuje mi takiego płaszcza trochę bardziej eleganckiego, takiego dłuższego, którego mogę ubrać też do butów na lekkim obcasie. Takiego, jak wiecie, chcę gdzieś wyjść, jak wychodzimy z Kamilem gdzieś na randkę, żeby fajnie wyglądać i żeby było mi ciepło. Ale nie pogardzę też kurtką taką trochę dłuższą. Nie wiem, czy pamiętacie z ostatnich vlogmasów, ja miałam taką długą zieloną kurtkę, ona była wspaniała, ale niestety jej żywot nie trwał długo. Pochodziłam w niej dwa sezony i odpadły od niej guziki. Tamta kurtka już się nie nadaje do użytku. Zobaczę coś na tym targu, bo oczywiście stoją tam też ludzie, którzy sprzedają chińszczyznę i myślę, że jakością to się dużo nie różni od tego, co znajdujemy w sieciówkach.
Ale stoją też ludzie, którzy mają rzeczywiście fajne polskie ubrania. Trzymajcie kciuki, żebym coś znalazła, bo bardzo bym chciała już mieć coś ciepłego, coś, co sięga mi za tyłek. No dobra, kochani, kupiłam, kupiłam kurtalulę. W tym świetle jej nie widać, więc chyba idę tu. Kupiłam sobie, słuchajcie, taką beżową tą kurteczkę. Co prawda, ona nie jest w kroju taka bardzo wytaliowana, jaką ja bym sobie życzyła, ale moim zdaniem wygląda spoko. Była też spoko cenie, ma ładny kolor, ale chyba odepnę sobie też tego lisa, bo z tym lisem, kurde, jest tak na bogato, carsko. Chyba sobie odepnę tego lisa i zobaczę, jak to będzie wyglądać. To jest, słuchajcie, wersja bez lisa i bez lisa mi się dużo bardziej podoba. Kolor jest naprawdę fajny, jest cieplutka. Jak to wygląda? Myślę, że spoko, że można ją wystylizować i na elegancko, i na sportowo. Tam chodzi pranie. Tutaj mamy rozwieszony kalendarz na herbatki. Wpadł do nas tata, także siadam do herbatki i do kawki. Mamy tyle zaległych herbatek. Dzisiaj mamy siódmy. Ja sobie wezmę melonową ze śliwką. W końcu nadszedł ten czas, że można sobie usiąść i poczytać książkę. Jest to czas wspaniały, bo dzisiaj od rana, słuchajcie, się kręcimy, sprzątamy, robimy zakupy. Busy jest ten day, jeszcze usiadłam do montażu, żeby wszystko było jak najbardziej na bieżąco. Jak na razie się to udaje, więc ja jestem szczęśliwa. Chciałam wam powiedzieć, słuchajcie, że wczoraj wieczorem sobie przysiadłam do tej książki i przeczytałam siedemdziesiąt siedem stron. Więc ona mnie dosyć wciągnęła, jest naprawdę fajna, przytulna. Poznajemy tutaj Kirę. W ogóle co jest super w tych książkach tej autorki, że ona zawsze na początku daje playlistę i normalnie możecie sobie włączyć playlistę i czytając słuchać playlisty, którą autorka poleca do tego. Nawet jest piosenka, która się nazywa tak jak ta książka, Christmas Tree Farm. I to jest piosenka Taylor Swift. Poznajemy tutaj Kirę i Bennetta. Kira to jest dziewczyna, która kupuje właśnie tą świąteczną farmę, która jest, że tak lekko powiem, w opłakanym stanie. Chcę ją doprowadzić do świetności, chcę ją odnowić, żeby było instagramowe, ale jak przyjeżdża, to się trochę załamuje, jak widzi, w jakim to jest stanie. No i słuchajcie, los tak chce. Koło farmy przychodzi Bennett, zagląda tam, zagaduje ją, a potem już losy toczą się tak, że on jej trochę przy tej farmie pomaga. Na razie jestem na takim etapie, że oni trochę się przekomarzają, ale już czuć, że coś tam się między nimi zaczyna kroić. Plus zobaczcie na tą uroczą okładkę i tego pieska malutkiego. Prześliczna. Kupiła mnie ta książka w ogóle samą okładką. Dzień dobry kochani, niedziela rano, a ja chciałam wypróbować tą prostującą końcówkę, ale jednak muszę przeczytać instrukcję, jak się jej używa, bo na początku myślałam, że ona nie działa, potem odkryłam, że tam się przekłada jakiś dzyndzel, więc słuchajcie, trochę fail tej końcówki, więc wygładziłam sobie końcówką, którą robiłam na ostatnim vlogu i te włosy wyglądają po prostu jakby wyszły spod prostownicy. Ładnie się układają, Są wygładzone, podobają mi się, także będę musiała jednak <laughs> sięgnąć do instrukcji. Jednak się, słuchajcie, nie obejdzie. A ja teraz lecę szybko robić makijaż, bo wybieramy się dzisiaj do nowego miejsca, gdzie można zjeść śniadania. To miejsce jest w Milanówku. Dzisiaj trochę taka stylówka na elfa. Właśnie, kochani, wróciliśmy ze śniadanka, a w zasadzie, słuchajcie, to ja wróciłam, ja prowadziłam i jestem się taka dumna. To już była taka dłuższa trasa. Wiem, że to może być śmieszne dla kogoś, kto normalnie codziennie prowadzi, ale dla mnie taka trasa, której nie znam w ogóle dróg, której, słuchajcie, w zasadzie byliśmy pierwszy raz z Kamankiem. Oczywiście Kamanek zna świetnie Milanówek, bo on Milanówek zjeździł wzdłuż i wszerz, ma tam rodzinę, chodził tam do szkoły. No ale słuchajcie, dla mnie to była zupełnie nowa trasa. Kolejny punkt ku przełamywaniu tego mojego lęku. Jestem siebie bardzo zadowolona i bardzo dumna, że się przemogłam. Każdym razem widzę, że idzie mi trochę lepiej, trochę mniej się denerwuję, zauważam więcej rzeczy, szybciej reaguję. Trochę jeszcze piłuję gaz, jak mam grubszą podeszwę, no ale słuchajcie, komu się to nie zdarzyło. Byliśmy w kawiarni Nest, czy The Nest. I e, przepyszna kawka, ja miałam chai latte i była super. Wzięłam sobie tosta francuskiego i był naprawdę fajny z jogurtem, ale ten jogurt nie był zwykły, bo był jeszcze polany miodem i e, skórką pomarańczową. No pyszne to było. Kamanek miał genialnego omleta, tylko uważam, że jak na chłopa to dosyć mała porcja. Czy on się najadł, ale Kamanek powiedział, że on nie chce się przejadać, bo i tak, słuchajcie, jedziemy na obiad do mamy, a u, na obiedzie u mamy zawsze jest co jeść. Aczkolwiek ja tym moim tostem najadłam się, bo on był, słuchajcie, zrobiony na grubo. To był tost francuski, no pyszny. Ja bardzo lubię śniadanie na słodko, jeszcze do kawki to wchodzi tak. Na pewno nie był to nasz ostatni raz w tej kawiarni. A teraz wróciliśmy. Ja jeszcze muszę sobie usiąść, trochę pomontować, bo wczoraj nic nie montowałam. Chciałabym też trochę dzisiaj poczytać, ale pewnie bardziej przysiądę na dłużej wieczorem. Wczoraj, słuchajcie, przeczytałam chyba dwadzieścia czy trzydzieści stron i padłam. Ale fajna jest ta książka, naprawdę, jest taka przyjemna. Siadam i montuję.